Cześć, witajcie na Miodowej Zagrodzie. Dziś będziemy robić sobie kompostownik. Z oto tych właśnie tutaj przygotowanych gałęzi powstanie nam kompostownik w tym oto miejscu. Już tutaj był kiedyś i teraz go sobie tylko odbudujemy, poszerzymy, zmodernizujemy. Zapraszam serdecznie. Pokażę Wam teraz, jak to robię. Mamy tu przygotowane gałęzie, już naciąłem troszeczkę wcześniej, żeby to nie przedłużać. Z tego będą takie rogi tego kompostownika. No trzeba sobie wbić w ziemię. To jest w zasadzie największa trudność w całej tej budowie tego kompostownika, przez które będziemy przeplatać sobie później pozostałe drobniejsze gałęzie. Yy, można je sobie dać odpowiednio dłuższe. Tak jak widzicie, ja tutaj je dałem gdzieś około półtora metra, coś, coś takiego. No żeby troszeczkę w tę ziemię weszła yy, ta, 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 ta palisada i żeby yy, nam przytrzymała te gałęzie, bo musi to w miarę sztywno stać, bo to są jakby elementy konstrukcyjne. Ziemię sobie możemy wcześniej odrobinę yy, spulchnić troszeczkę. Jak mamy korzenie, tak jak widzieliście, musiałem je przeciąć yy, sikierką. No i wbijamy takie paliki. Je później, przez nie później przepleciemy sobie pozostałe gałęzie. Tak, widzicie, tam troszeczkę dalej z tyłu, ten kompostownik z tyłu już był częściowo rozebrany, no bo niestety taki kompostownik się czasem zużywa. Niestety albo stety, no one są później te gałęzie fajnie wykorzystywane do przekompostowania w samym kompostowniku. A wygląda to tak, przynajmniej w tym anturażu, yy, zupełnie się wpasowywuje, bo jest yy, po prostu, no wpisuje się w to, w to zewnętrzne środowisko. Jest bardzo parne, jak to robię, także troszeczkę się przypociłem, za co przepraszam, ale nie było innej możliwości. No mamy środek lata, więc jest ciepło, jest parno. To też jest świetny czas na robienie właśnie kompostu, gdzie jest ciepło, jest parno, te procesy beztlenowe będą nam, przepraszam, tlenowe, bo, bo w kompostowniku kompostujemy tlen, tlenowo, będą nam lepiej zachodzić. Dlatego taki kompostownik się właśnie robi luźny, żeby on był trochę przewiewny. Jego konstrukcja nie musi być stała, lita, niezwykle jakoś wytrzymała, no bo właśnie on ma tylko umożliwić, żeby ta pryzma była w miarę jednolita na sobie, a, a żeby też do niej docierał tlen. Te paliki, jak, jak widzicie, wbijamy w cztery rogi. Z jednego roga dałem po dwa, po to, żeby, no bo tutaj będą się łączyć jakby dwie ściany, więc no, muszą być tutaj dwie płaszczyzny osłonięte. Daję je w odległości od siebie około metra, żeby taką pryzmę robić. I można sobie jeszcze dać, tak jak teraz wbijam takiego mniejszego palika, na po prostu usztywnienie tej ściany po środku, jak gdzieś tam uznacie, że może być po prostu zbyt długa ta odległość. No i już przystępujemy do wkładania sobie tych drobnych, cienkich gałązek. Te najcieńsze możemy wrzucić od razu do kompostownika lub do rębaka, ściąć na drobniejsze i je zostawić do kompostowania. Pamiętajcie, że kompost im bardziej rozdrobniony, tym szybciej się nam po prostu przetworzy. Ja tutaj tak jak rzucam te gałęzie, no po prostu nie mam czasu, żeby jeszcze je od razu kompostować, a jest to drewno lipowe, no dosyć miękkie, łatwo się, jak widzicie, w rękach łamie, ale swoją rolę spełni jak najbardziej. Część zostawiam z liściami, no ponieważ one i tak opadną, później same spadną do kompostownika, się przekompostują. Nie ma sensu, żebym po prostu marnował czas na obrywanie tego. Tak jak widzicie tutaj na załączonym obrazku, ja sobie mierzę, nie używam żadnego metra, żadnych narzędzi pomiarowych. Przykładam po prostu, patrzę, o ok, jest, jest, jest ta dobra długość i takie najdrobniejsze gałęzie potem obrywam. Z czasem później zobaczycie, że te gałęzie, żeby nie były zbyt luźne, to trzeba je od góry troszeczkę pozbijać w dół. No i tak przekładamy. Nie róbcie sobie jednej ściany od razu, tylko obie, lub jeżeli w innym przypadku robilibyście cztery na raz, no to wszystkie cztery ściany jedziemy po kolei, żeby one się ze sobą przeplatały. Plusem takiego kompostownika jest również, że kiedy chcemy sobie na przykład zwiększyć tą pryzmę, no to żaden problem, możemy sobie taki parę gałęzi dołożyć, no i już możemy tę pryzmę zwiększać. Jak będziemy chcieć z niego wybrać, no to możemy sobie tych parę gałęzi wyjąć. Gdyby był problem z ich wyjęciem, bo będą zaplecione jedna ściana za drugą, no to można po prostu sikiereczką przyciąć przy samej ścianie, te gałęzie wziąć, zdjąć, potem nawet na kompostownik wrzucić i dać później nowe, jeżeli będziemy chcieli podnieść, a zdejmiemy sobie jedną ścianę po to, żeby móc ten kompost wybrać łatwo i wygodnie. No, jak widzicie, też wkładam, tak jak mówiłem wcześniej, z liściami. Jest to fajne. Całkiem fajnie będzie się komponować, szczególnie jak są te liście jeszcze w miarę zielone, no to to się fajnie komponuje w, w takie środowisko. Bo tutaj mam taki dziki ugór, można powiedzieć, dzikie zarośla. Niedaleko nas jest Wisła, więc no też nie wszystko tam można budować, nie wszystko można trzymać. To jest świetne miejsce też dla pszczół. Teren jest, aha, gdzie dajemy kompostownik, bo to też jest może istotne, gdzie taki kompostownik umieścić. No on powinien być w miejscu, gdzie ma troszeczkę cienia, gdzie jest lekko przysłonięty.
No ale, ale też ja uważam, że powinien tego słońca też raz za czas dostać, a zatem nie całkiem w lesie, że tak powiem, całkiem zasłonięty gałęziami, no bo on też potrzebuje się jakby nagrzeć tego ciepła słonecznego. Natomiast y, najważniejszym elementem jest, żeby miał wodę. No, jeżeli ustawimy go całkiem w lesie, no to <laughs> ta, ta woda do niego bardzo, bardzo powoli będzie docierać lub nie będzie przy mniejszych opadach docierać w ogóle. No i wówczas co? No skazuje nas to na podlewanie tego kompostu. Ja tutaj mam, jak widzicie, koło dębu, koło dębu, także ten dąb no troszeczkę przysłania yy, mi tą wodę, więc będę musiał tutaj podlewać ten kompostownik, bo bez wody ten proces kompostowania nie będzie zachodził. Woda jest niezbędnym elementem do, do, do w zasadzie wszystkich procesów, które występują na naszej planecie Ziemia. Zatem i tak samo potrzebna jest do kompostowania. Widzicie, kompostownik sobie powoli, powoli rośnie. Ja oczywiście nagrywam to na przyspieszeniu, no ale nie jest długotrwała budowa takiego kompostownika. Można sobie oczywiście do tego jeszcze doliczyć czas pozyskania gałęzi. Jak widzicie, to jest lipa, którą mi jakiś czas temu e, zwaliło, w zasadzie sąsiadowi. Ja mu troszkę pomogłem, to, to sobie wziąłem parę, parę gałęzi, no bo cóż z tym robić. A już dawno myślałem o kompostowniku, no więc świetna się sytuacja, okazja trafiła. No i jak widzicie, też przeplatam, raz robię jedną ścianę, raz robię drugą. Te liście zostawiam, te drobniejsze e, gałązki obrywam i wrzucam. To da fajny wygląd i fajne napowietrzenie, a wystarczająco przytrzyma nam ten kompost, żeby, żebyś po prostu mógł przekompostować. Gorąco polecam Wam kompostowanie na własnej działce, w zasadzie wszystkiego. O samym kompoście może nagram osobny filmik, jakby jak go będziemy robić, bo tutaj skupimy się tylko na tym naszym kompostowniku. Wiem, że dużo ludzi robi z palet, no ale z palet jednak, przyznajcie, no nie wygląda tak estetycznie, nie wpisuje się tak w, w, to, w tą naturę, jak taki z liści. A można go sobie zrobić samemu, szybko, bez w zasadzie żadnych kosztów, bo można tylko gałęzie poobcinać. Z byle jakiej gałęzi to można zrobić. Nie muszą to być grube gałęzie. No jedyne, co jest potrzebne nam, to te grubsze paliki, które no musimy wbić, one muszą być akurat solidniejsze, żeby tę całą konstrukcję trzymały. To jest ważne. Pamiętajcie o tych palikach, bo jeżeli sobie yy, przy tym olejecie sprawę, no to będziecie mieć później problem przy przeplataniu gałęzi, bo w pewnym momencie się Wam taki palik przewróci. Wiem to z doświadczenia. I, no i cały się ten kompostownik Wam może rozjechać. Więc na to jedno trzeba sobie zwrócić uwagę i tu przy tym jednym, przy wbijaniu palików trzeba się przyłożyć, a natomiast cała reszta, jak widzicie, pójdzie już sama.
Nie jest to w ogóle problematyczne, nie wymaga to w zasadzie żadnej wiedzy, żadnych umiejętności. Można to sobie spokojnie samemu zrobić. No i jak widzicie, fajnie, tak, szczególnie póki jest taki świeży, zielony, super wygląda. Później też będzie dobrze wyglądał, tak jak ta część, która tutaj była już od razu zrobiona, zanim myśmy zaczęli dobudowywać tę pozostałą część. Ja myślę, że to z mojej strony będzie powoli tyle. Kończymy ten kompostownik. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować, lajkować kanał. Do zobaczenia. Pozdrawiam Was serdecznie. Yy, oczywiście skomentujcie coś w komentarzach. Proszę, tutaj widzicie widok tego kompostownika. Jak to wygląda od środka, już lekko załadowany liśćmi. Także tylko dorzucić kompost i można będzie działać. Dzięki, trzymajcie się, cześć.